Bonjour et bienvenue, witam w kolejnym materiale. Kontynuujemy liczbę mnogą. Tak jak ostatnio obiecałam, zrobiliśmy sobie przykłady z literką S, która tworzy nam liczbę mnogą, a teraz druga część. Czyli tak, oprócz głoski S, liczbę mnogą tworzymy również przez dodanie X na końcu słowa i to już będzie mogło wpłynąć na wymowę słowa. O ile pamiętacie, S nie ma takiej mocy, X jak najbardziej. Przykładów takich y, słówek, które rzeczywiście będą kończyć się na, na X w liczbie mnogiej, jest procentowo mniej, o wiele mniej niż tych, które kończą się na S. Jednak postanowiłam zrobić oddzielny materiał, no bo przykładów będzie tak dość sporo, nie chciałam Was zarzucić za dużą ilością materiału. Zobaczmy sobie, jakie mamy sytuacje. Pierwsza sytuacja to jest taka, kiedy zmieniamy pisownię i wymowę. I to jest takie najciekawsze dla nas. Niektóre słowa kończące się na A L albo I, tutaj odsyłam do wymowy dźwięku I, I na końcu wyrazu, kiedyś robiłam taki materiał na ten temat. W liczbie mnogiej przybiorą niemą głoskę X zamiast, zamiast tego S. I teraz, żeby dostawić takie X, będziemy musieli zrobić pewną modyfikację takiego słowa. Zobaczmy, jakie są przykłady. Najpierw przymiotniki. Zobaczmy, mamy słówko normal, idéal, génial, original, régional, médical. Tutaj jest taka też kwestia, że L jest głoską czytaną na końcu wyrazu, nie ma z nią problemu. I teraz, kiedy chcemy dostawić X, to najpierw musimy to al zamienić na U. I dopiero możemy dostawić X. X, które jest nieme. Czyli z normal w liczbie mnogiej zrobiło nam się normaux. Z idéal, idéaux, z génial, géniaux, original, originaux, régional, régionaux, médical, médicaux. I to są przymiotniki. Rzeczowniki podobnie. Mamy tutaj un animal, un journal, un cheval, un signal. I tutaj będzie jeden wyjątek, kiedy mamy E L na końcu słowa. Normalnie słówka, które kończą się na E L, nie robią nam żadnych problemów. Dostawiamy zwyczajne S do nich, jak tunnel na przykład. Natomiast tutaj mamy ciel. I teraz co się wydarzy? Najpierw przemieniamy al na o i dostawiamy dopiero teraz x. Un animal, des animaux. Un journal, des journaux. Un cheval, des chevaux. Un signal, des signaux. Un ciel, des cieux. I teraz podobna sytuacja, kiedy mamy końcówkę A I. Un vitrail, un travail, un corail, un émail. Tych słówek jest o wiele mniej, <laughs> oczywiście. Postarałam się wypisać takie najbardziej przydatne jednak w języku codziennym, bardziej potoczne. I teraz w liczbie mnogiej vitraux. Vitrail zamienia się na vitraux, travail na travaux, corail na coraux, émail na émaux.
Tak to wygląda. Sytuacja druga to taka, kiedy zmieniamy pisownię, ale nie zmieniamy wymowy. To znaczy, że słówka, tutaj w tym wypadku to będzie y oraz u, przybiorą w liczbie mnogiej niemą głoskę x. I tutaj się nic nie zmieni i nie musimy żadnych tutaj modyfikacji wprowadzać. Mamy un cheveu, un neveu, un jeu, un feu, un dieu, un lieu czy un vœu. No i w liczbie mnogiej des cheveux, des neveux, des jeux, des feux, des dieux, des lieux, des vœux. X zachowuje się tutaj jak S, które pamiętacie, ono w żaden sposób nie wpływało nam na wymowę. Czyli wszystko to jest tutaj cicho. Jeszcze raz wyszarzyłam to, żeby było <laughs> dla Was jasne, jak to brzmi. Bez X na końcu wymawianego. I teraz e, przykłady e, na O na końcu. Un agneau, un bureau, un couteau, un cerveau, un chapeau, un chameau, un château, un corbeau, un drapeau, un gâteau, un oiseau, un seau. Celowo dałam tutaj tak dużo tych przykładów, żeby zwrócić uwagę na to, że tych, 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 tych słówek, które kończą się na y, a, u, będzie dość sporo. I jak widzicie takie coś, to dostawiacie zwyczajnie x, tak? I już, już mamy liczbę mnogą, która będzie wymawiana w ten sposób. Des agneaux, des bureaux, des couteaux, des cerveaux, des chapeaux, des chameaux, des châteaux, des corbeaux, des drapeaux, des gâteaux, des oiseaux i des seaux. Podobnie słowa kończące się na u, postanowiłam je oddzielnie napisać, bo już tego byłoby bardzo, byłoby bardzo dużo na, na ekranie. Un chou, un caillou, un genou, un hibou, un bijou. I teraz w liczbie mnogiej des choux, des cailloux, des genoux, des hiboux, des bijoux. I teraz jeszcze jedna sytuacja, kiedy nie zmieniamy pisowni i nie zmieniamy wymowy, ponieważ słówko już samo z siebie kończy się na x w liczbie pojedynczej. Podobna sytuacja była z literką S, podobna sytuacja była przy rodzaju żeńskim. Wtedy słówko nie, nie zmienia się w ogóle. I zobaczmy, jakie mamy przykłady na przymiotniki. Délicieux. Tutaj uwaga na słówko nudny, jest trudne do wymówienia. Przeczytamy każdą z sylab oddzielnie i może prościej będzie Wam zapamiętać. To jest en, nu, je. Ennuyeux, ennuyeux. Faux, généreux, heureux, joyeux, merveilleux czy roux. I w liczbie mnogiej wszystkie te słówka brzmią dokładnie tak samo. Délicieux, ennuyeux, faux, généreux, heureux, joyeux, merveilleux czy roux.
Rzeczowniki podobnie i tutaj mamy przykłady rzeczowników, które kończą się na nieme x oraz takie, które kończą się na x wymawiane k s. One wszystkie w liczbie mnogiej <laughs> będą wyglądać tak samo. Noix, voix, prix, lynx, sphinx czy fax w liczbie mnogiej noix, voix, prix, lynx, sphinx czy fax. I wyjątki takich słów, które mimo końcówki e, a, u, o, u, te, które wypisałam przed chwilą, które jednak będą miały liczbę mnogą tworzoną przez s, jest dość sporo, ale wypisu, wypiszę tutaj kilka takich, które warto, warto zapamiętać i są bardzo podstępne <laughs> ze względu na to, że mogą troszeczkę znaczyć coś innego, jeśli źle zrobimy tę liczbę mnogą. A także są po prostu bardzo potoczne, często się z nimi zetkniemy zwyczajnie. Słówka wydają mi się dość, dość jasne, oprócz pny, pny to jest opona, już nie wypisywałam polskich znaczeń. I teraz one w liczbie mnogiej dopisz, dopiszemy w nich, im w liczbie mnogiej dopiszemy s, a nie x. Oczywiście nie zmienia to w żaden sposób wymowy, tak? Natomiast chodzi o to, że tutaj nie będzie x, a s. Czyli festival, tunnel, bal, pneu, final, fatal czy bleu. Bleu, czyli niebieski, prawda? Fajnie je zapamiętać, jest tego oczywiście troszkę więcej, <laughs> natomiast te fajnie zapamiętać. Dobra, i teraz jeśli wymowa słowa jest niezmienna w obu liczbach gramatycznych, i to mam nadzieję pamiętacie z ostatniego, też z ostatniego materiału, te informacje w mowie znajdziemy w determinancie albo w wyrażeniu ilościowym, albo w czasowniku użytym. I teraz zobaczmy, jakie są przykłady na x. Na początek mamy na przykład un cheveu i des cheveux. Le prix czy les prix. Tak, le prix czy les prix. Ce jeu czy ces jeux. No i wszystko się rozegra w rodzajniku. Potem mamy informację w wyrażeniu ilościowym, na przykład mamy un château i trois châteaux. Tak? Czyli wszystko się rozegra tutaj w liczbie. Trois châteaux, wiadomo, że na pewno będzie chodziło o liczbę mnogą. Un lieu, tak, beaucoup de lieux. Un bijou czy une boîte de bijoux. Jeżeli będzie une boîte de bijoux, to wiemy, że tych bijoux jest tam więcej niż jedno. No i czasownik, parę przykładów. Il est heureux, ils sont heureux. Tutaj wszystko się rozgrywa w czasowniku être, który zaznaczyłam. Il devient ennuyeux, ils deviennent ennuyeux. Znowu. Potem mamy je suis roux, nous sommes roux. I tutaj x jest też, też niezmienne, w ogóle nic nie dopisujemy, jest takie samo w obu liczbach. I też w wymowie się nie zmienia słówko, natomiast czasownik, a, a także zaimek osobowy pokaże nam te różnice.
Tu es neveu de Liam, vous êtes neveu de Liam. Tutaj kwestia czasownika być. Podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy. Oprócz głoski S liczbę mnogą tworzymy również przez dodanie X na końcu słowa i może to wpłynąć na wymowę takiego słówka. Niektóre słowa kończące się na al lub ai przybiorą w formie w liczbie mnogiej niemą głoskę X i tam trzeba będzie zmienić pewna, wprowadzić pewną modyfikację, jak na przykład w, w słówku travail i ono zmieni się w liczbie mnogiej na travaux. Druga sytuacja to są słowa kończące się na y, u oraz u, które w liczbie mnogiej przybierają x, a nie s. Tutaj nie będzie zmiany wymowy w liczbie mnogiej. Lieu, gâteau, genou brzmią tak samo w liczbie pojedynczej i mnogiej. Niektóre przymiotniki i rzeczowniki w liczbie pojedynczej kończą się już na x i tam nie ma żadnej zmiany w liczbie mnogiej, nie dopisujemy nic dodatkowego, jak w przykładzie na przykład noix. No i jeśli wymowa słowa jest niezmienna w obu liczbach gramatycznych, te informacje w mowie będziemy szukać jej w determinancie, w wyrażeniu ilościowym i w czasowniku. To jest taka kwestia, która już przy literce S była poruszana, tutaj ją tylko przypominam. Mam nadzieję, że jest to już dla Was jasne. To wszystko w tym materiale. Zapraszam na kolejny, w którym zrobimy trochę ćwiczeń na rozpoznawanie tego, tej liczby mnogiej w wymowie. Będą tam przykłady zarówno z literką S, jak i X. Mam nadzieję, że materiały będą pomocne. Zapraszam. À bientôt!